Nie no, Neil powiedział nam dosłownie wszystko.
Mnie się bardzo podobało i chyba najwięcej w ogóle wyniosłam z tych osób, które się tu zgromadziły, bo to jest takie moje pierwsze wydarzenie związane z growth hackingiem, także przyszłam zobaczyć, jak to wygląda i było bardzo fajnie.
Powiem Ci szczerze, że w mojej przeglądarce jest 30 zakładek i muszę sobie dokładnie te narzędzia przejrzeć, więc ciężko mi jedno wskazać. No, tak potężna dawka inspiracji, że wiesz, to jest rzecz do rozpracowania przez kolejne 2 tygodnie.
Tego typu wiedza, którą Neil ma, jest zupełnie niedostępna w Polsce i że no, to szkolenie to się zwróciło po pierwszej godzinie.
I was very satisfied with today's conference. I think that the fact that we had the opportunity to mix different experiences, people from the corporate side, startups, some developers, it made the event very interesting.
Szkolenie jest na wysokim poziomie, tak jak było to zreklamowane, tak to wygląda w rzeczywistości, także no, nie ma lania wody, rzeczywiście materiały, które mamy dostać, dostaliśmy. Jest gość z zagranicy, który wiedzę ma dość dużą i no, sam widzisz, że mówi takie rzeczy, których się no, nie dowiemy, nie przeczytamy nawet na forach zagranicznych, ani na portalach branżowych.
Świetne było to szkolenie. Świetne było to, że większość czasu spędziliśmy na pytaniach i odpowiedziach. Super, że Neil opowiada tak blisko ziemi o rzeczach. On nie opowiada o jakichś fantazyjnych budżetach ATL, którymi nikt nie dysponuje, tylko opowiada o rzeczach, które każdy może zrobić tanim kosztem. I to było rewelacyjne dla każdego startupowca, czy dla każdej osoby, która robi jakiś marketing w firmie średniej i małej, to na pewno jest coś, co super zadziała bardzo szybko.
How to scale outreach to actual people as opposed to websites. How to scale outreach and look at author rank as one of the primary drivers as opposed to page rank. That's kind of what's changed most over the last couple of years for me. So that's one of the things that I'm going to be focusing on a lot. And of course, for the people that are here, I'm sure there's going to be a few tips and tricks that they can use as well for ways of reclaiming links that they haven't got because people might have stolen content off their website and things like that. So I think there's maybe 15 or 20 actionable tips in the deck that I've got prepared, and also a lot of stuff as to the way that we need to be really doing things moving forward as well.
Szkolenia z zakresu marketingu internetowego prowadzimy już ponad 4 lata. Jak obserwuję te zmiany, to jestem sam bardzo zaskoczony. Kiedyś mieliśmy szkolenia AdWords, szkolenia SEO i w zasadzie można było powiedzieć, że była jedna grupa osób, które szły na AdWords, jedna grupa osób, które szły na szkolenia SEO. W tej chwili w zasadzie te szkolenia zaczynają się bardzo uzupełniać i chociażby takie szkolenia jak inbound marketing zawiera w sobie wiele różnych elementów, które jakby są na pograniczu różnych zagadnień SEO, YouTube, wideo, tak do tego dołączymy AdWords, do tego dołączymy email marketing, optymalizację pod kątem AdSense i widzimy, że w każdym z tych szkoleń jakiś zakres zachodzi na siebie. Więc z jednej strony mówimy o specjalizacji w zakresie marketingu internetowego, ale z drugiej strony potrzeba również no, takiego spojrzenia całościowego na zagadnienia związane z e-marketingiem.
Czyli jak na ten moment szkolenie?
Bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba.
Okej, super, dzięki wielkie.